No załóżmy, że szaman jest. Jak Jola jest, o, jest. Czyli, że słychać. Bo nie wiadomo jak to, niby już mgły takiej nie ma, więc może nie będzie rwało, tak jak ostatnio. No ale zobaczymy. Dziś szaman myślał, że będzie mieć z głowy i audycję nagrał, a tu się nagrało tylko część. No i tak to jest właśnie. Mhm. Także jedziemy. Musiałem odpisać i słychać ok. Dobra, moi mili, przepraszam. No właśnie, tu jakaś jeszcze ważna. Ale już się szaman wylogowuje z tych dodatkowych programów komunikacyjnych. Także dobra, zobaczymy, może się szaman rozpędzi tym e, szamanem z playbacku, chociaż tylko częściowo się nagrało. No ale zobaczymy.
No i zaczynamy jeszcze raz.
No zaczynamy jeszcze raz.
Przy dziewiętnastej podporze dwudziestego szóstego maja dwa tysiące piętnastego roku, trzydziesty ósmy raz i sto sześćdziesiąt jeden w dwa tysiące czternastym, razem sto dziewięćdziesiąty dziewiąty raz. Takie to są cykle szaman. Na Skrzyczne wchodzi. Pierwszy dzień dzisiaj. Ważny. Wczoraj dopełnienie po wyborach było niesamowite na przestrzeni, bo prawie połowa była w szoku z powodu wyniku. Powiem tak, nawet więcej niż połowa była w szoku.
Ale ci, co byli w szoku, to zaniedbali swój obywatelski obowiązek. No i dlatego przestukali, dlatego byli w szoku. I szaman zaznacza na początku, że za żadną opcją nie jest, tylko tego, co się wydarzyło, używa do tego, żeby zobrazować mechanizmy na przestrzeni. Opcja nieważna, ważny wiek i to, że jaki ten, którego wybrali, by nie był, to chociaż naturalny trochę był. I ludzie to wybrali. Młodzi go wybrali. Młodzi młodego wybrali. No bo stary już się rozsypywał. Teraz zobaczycie niedługo, jak ten proces będzie postępował. Jak domino. Bo to bardzo ważny proces i wydarzenie. Dlatego w centrum wszechświata, na Honduraskach i w przestrzeni wyekstrahowanej z Krzyżnego, co Honduraski otacza, wiatr i mgła i deszcz. Od dwóch dni, prawie non stop.
zero dziewięć zero jeden zero jeden.
Jutro już się wypogodzi, bo już powoli przestrzeń stabilizuje się. Ale wczoraj było bardzo ciężko.
Ci, co nie wytrzymują próby czasu, treści nie wytrzymują próby czasu, no i ci, co do nich podłączeni, mieli ciężki dzień i resetowali się, no bo chcąc dalej żyć, no to muszą zobaczyć chociaż, wyobrazić sobie swoją przyszłość dalej. A to wcale takie proste nie będzie dla nich. Coraz trudniejsze. Na tą chwilę <laughs> jeszcze mogą sobie to wyobrazić, bo jeszcze wydaje im się, że to wszystko jest do uratowania. A to już nic do uratowania nie jest. I będą bardzo mocno wciągnięci w mechanizmy przestrzeni. Wiatr dlatego też potrzebny, bo to szaman wieje na skrzycznym. Kiedyś tak będą mówić, że to nie halny, tylko szaman wieje na skrzycznym, tańcujący z wiatrem. A to dopiero kiedyś tak będą mówić. Teraz tylko szaman mówi i z tego każdy teraz się może śmiać. W razie czego. A na nadajniku, bo szaman dochodzi do stacji kanapy, to ten wiatr mocno przelatuje przez te siatki i przez te anteny i roznosi po przestrzeni. A zimno? pięć stopni, jak na dwudziesty szósty maj. To mocna temperatura jest.
Zaraz sprawdzimy, czy pięć, czy sześć. Wczoraj było sześć. A dzisiaj siedem. Ale przy tym wietrze wydaje się, że zimniej. Już chłodno. Chwila przed zachodem. Jakieś piętnaście po ósmej. Może dwadzieścia. Ale szaman nie bierze teraz ani telefonu, ani zegarka, ani Rolanda, ani aparatu, żeby sprawdzić godzinę. Byłyby tylko cykle. I to, co do zrobienia na tą chwilę interesuje. Wyłania się szaman z kosówki na czubku. Tablica stoi we mgle, ale ją widać. Wiatr lata. No i tak to, moi ludzie, aktywuje i uwalnia w każdej komórce ciała pełną zdolność do odtworzenia i regeneracji. Aktywuje w każdej komórce zdolność i właściwość pierwotnego potencjału komórki macierzystej. Mój umysł jest doskonałą możliwością kreacji i tworzenia. Używam tylko tych możliwości, które służą i budują życie w pełni przejawienia, korzystające z pełni stwórczego potencjału. Cud po życiu. I tak żeśmy aktywowali tablicę i nadajnik i wracamy.